Zadanie. Oblicz dziedzinę funkcji określonej wzorem. W miejsce x do licznika mogę wstawić każdą liczbę rzeczywistą. Z mianownikiem już nie będzie tak dobrze. Mianownik musi być różny od zera. Ale myślę, że niektórzy z Was zauważyli, że mianownik może zmienić swoją postać, swój wygląd. Jest to rozpisany wzór skróconego mnożenia. Widzisz? W mianowniku mamy prawą stronę wzoru skróconego mnożenia. Zwijamy ten mianownik do postaci x minus dwa do kwadratu. Jeśli nie widzisz tego wzoru skróconego mnożenia, zawsze możesz obliczyć deltę x jeden, x dwa i doprowadzić taki trójmian kwadratowy do postaci iloczynowej. Jak już wcześniej wspomniałem, mianownik nie może być zerem, czyli x minus dwa nie może być równy zero. Po obliczeniu otrzymujemy, że x musi być różne od dwóch. Zatem dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste bez dwójki, czyli bez tej liczby. Tutaj mamy podobny przykład. Także należy zauważyć, że w mianowniku mamy wzór skróconego mnożenia, taki sam co z lewej strony, tylko że z plusem. Widzisz? Wzór na kwadrat sumy. My mamy rozpisaną prawą stronę, a należy ten wzór zwinąć w nawias. Myślę, że większość zauważy, że jest to x plus trzy do kwadratu. Jeżeli tego nie widzisz, możesz obliczyć deltę, obliczyć x jeden, x dwa tego trójmianu kwadratowego znajdującego się w mianowniku i doprowadzić do postaci iloczynowej. Wiemy, że mianownik nie może być równy zero. Zatem x plus trzy nie może być zerem. Rozwiązujemy takie równanie. X jest różne od minus trzech. Widzimy, że dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste bez minus trójki.